Hej, no super impreza, przerosło mnie osobiście to, bo jesteście mega, Zgierz po prostu jest mega. Poprosiliśmy was o ciasta, poprosiliśmy was o napoje i to wszystko mamy. Wszystko, z czego tutaj widzicie, ten tłum ludzi dorzuca do puszek. Puszki nam się kończą, przepełniają, wylewa się z nich wasza dobroć tak naprawdę, bo każda złotówka się liczy, więc naprawdę fantastycznie. Ja bardzo chciałbym serdecznie z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy włączyli się w tą akcję, którzy nam pomogli jako sztabu Zgierz jest mega. I mam nadzieję, że więcej będzie takich imprez i będziemy mogli pomagać i te dzieciaki, i wszyscy w ogóle będziemy szczęśliwi. Siemanko.
Witamy, dziękujemy. O, to moment. To przy okazji, jako prezes Fundacji Erkargo, nie wiem, czy mnie słychać, jako prezes Fundacji Erkargo chciałam bardzo serdecznie podziękować tutaj grupie wsparcia WOŚP, tak, Zgierz, za wspaniałą pomoc i po prostu cel mamy charytatywny, więc działają.
A my zawsze będziemy grać, bo to jest zarąbista ekipa, która się nie poddaje.
Tak jest.
Jedno tylko słowo i po co mamy siedzieć?
To jest tylko jego wina, tylko jego wina.
Zróbmy to. Nie, nie, to jest ich wina, to oni to rozpętali.
Tak jest, także bardzo serdecznie dziękuję tutaj i wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. I oby więcej takich imprez jak ta. Nie siedźcie w domu, przyjdźcie do nas.